Coś trzeba będzie zrobić z tym kotem.
Co? Na przykład go przepędzić.
Max już ma odpowiedź.
Proszę, mały.
Co ten kot robi? Am? Chyba dobre, nie? To pokaż mu, gdzie raki zimują.
Super!
A ty co?
Nie tego.
Ale babci pociąłeś. Dziadek byłby z ciebie dumny normalnie.
Piłeczkę mam tu.
O. Wiesz, co tu ciocia rzuciła?
Powiedz dziękuję. Dziękuję.
Pokaż, mogę zobaczyć?